Siemanko, z tej strony Derzi i dziś ze mną jest...
Daniel Ziom.pl.
Tak, i dziś zagramy sobie w tryb 1vs1. No i zobaczymy, kto z nas wygra. Ja mam tutaj taką przewagę, że mam lepszą myszkę od niego. Dokładnie V Bloody.
Ja mam z Biedronki, ja mam z Biedronki.
No, ma z tego chińskiego marketu. Ja mam dokładnie Bloody V8, więc...
Tak, tak, tak z chińskiego i tak cię ściśnie.
No zobaczymy, zobaczymy. Dobra, no to już się zaczęło, możesz atakować, zacząć. Zobaczymy.
Nie, dzięki, ty pierwszy. Dobra, ja. Jak on wygra, dajecie mu łapki, a jak ja wygram, nie dajecie mu łapek.
Nie. Nie, no co ty. Dawaj, dawaj, dawaj. Ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy.
A ty dasz muzyczkę. What? Ty dasz mu muzykę, czy co?
Muzyczkę, tak. No może dodam. Dobra, tu jeśli będziecie słyszeć moją myszkę, że tak klikam mocno, no to...
Ja też tak naciskam, że nie mogę. No nie ma tu jedzenia.
Co nie ma? Co nie ma? Co nie ma? Oj, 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 jakie lagi są. Sorry was za to.
Możesz też podać IP serwera swojego i tego, na którym się klepiemy, albo coś takiego w opisie.
No, <laughs> spokojnie, wszystko z czasem.
No, nie biegaj tak.
Czemu?
No bo nie mogę cię trafić.
A to się cieszy.
Wiecie, on to tak koksił normalnie 3 lata i teraz mnie dopiero bierze, bo tak to ja bym go ścisnął, że on nawet by nie wiedział, kiedy...
4. <laughs>
Kurczę, uciekać, co? Czemu ja cię biję butami? No czemu ja cię biję butami czy innymi? Ej, ty na koksie jesteś nadal. Zostaw mnie. Kurczę, knok by tu się przydał też. Miecz, knoczek. Dobra już, kurczę, weź się, no. No poczekaj, aż ci się koks skończy, a nie... O ty hel. Aż czekam, aż mi coś padnie, bo wtedy szybko sobie zmienię. Ile masz jeszcze koksów? Nie! Kurczę, no. Masz 0 koksów, co nie?
No.
Jakbym jakimś dziwnym trafem jednak może wygram.
Boję się, co chcesz powiedzieć.
Może dziwnym trafem może wygram. Dobra, teraz trzeba zorać, bo ty na koksie być! No zostaw mnie! Nie. Ja nie mam tego!
Dobra, wygrałem.
Ani...
O, ci spam został.
Ja nie miałem...
A i tak lepiej mi idzie niż tak no... Ej, stop! No dobra już. I tak mi lepiej idzie, bo zeżarłeś dwa koksy, zawsze jesz jednego koksa.
<laughs>
I na dodatek nie polizałem. Weź człowieku. No ej, no weź, ty masz jakieś dziwne cheaty, ja tu się klepię i nawet ref nie da, mi ref nic nie pomaga. Ja muszę koksy żreć. No nie no.
Ja tu nie mam cheatów, ja jestem czysty.
Nie no dobra, nie ma sensu jeść tych refów, bo sam mówiłeś, że...
Zanim zjesz tego refetu.
Nie! Poliżę! Poliżę. Zminimalizowałem Minecrafta i tak dałem radę zjeść na pół serca.
Je, pół serduszka.
Ja też, a ja zminimalizowałem Minecrafta i tak f, ty, f.
Kurde, podrapałbym się w nos. Nie.
To powiedz bratu, żeby cię podrapał.
Nie, je teraz. Właśnie, żelki.
No podrap się, no.
Kto... Czekaj, podrapię się, nie będę patrzeć na monitor. Dobra, jestem.
Przecież i tak jesteś na koksie, dobra, idź ode mnie.
A, bolą mi już oczy.
No idź ode mnie, no. Weź się bujaj. To nie jest PvP, czemu mnie tak bijesz, jak to nie jest PvP?
<laughs> No, zobaczmy.
To jest... No nie, znowu naprawdę. Nie, no cięcie bym zrobił, no ale nie można. Mam Skype'a na pół ekranu i nic nie prawie nie widzę. Tylko taki ułamek. Połowę ekranu widzę, a połowę nie widzę. No jest tego... No nie, no. Jest tego kolejnego koksa. O, czegoś już nie mam.
Spoczko, mam jeszcze dużo.
Dobra, mam. No czemu tobie nic nie pada? Tak się zapytam. No nie, dzwonią do mnie teraz! Nie teraz! No co? Ej, nie, kurde, ty miałeś farta, bo do mnie dzwonią na Skype'ie i mam Skype'a na pół ekranu. No co się dzieje?
Dajemy, dajemy, ciśniemy.
Dobra, trudno.
Wygrałem.
Co? No bo...
Dobra, no ogólnie tutaj pokażę nawet opcję, tutaj nie mam żadnego...
Ej.
Aha, czekajcie, tryb w myszce, że dwa razy mi się klika, czy tam pięć. Tutaj nie mam żadnego nodus off, ani tym podobnego, czekajcie. No jestem.
Ej, człowieku, no... Robię odrzuć, a i tak do mnie Ej, czemu ja na boku sobie...
Dobra, no to widzimy się.
Chodź szybko na spawna, zobaczysz coś mega śmiesznego jeszcze.
Dobra. Co?
Widzisz, jak na boku stoję?
No.
<laughs> Jak się zbugowałem. Elo.
Nie, zobacz na nagraniu, nie wiem, o co ci chodzi, ale spoczko.
No nie, ja mam tak, jakbym na jednej nodze stał, wiesz, jak dedasz, to tak się przewraca twój skin, co nie?
A no, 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 tak fajnie się przewraca, no.
No to ja mam takiego przewróconego teraz i cały się trzęsie i przed tobą tak się trzęsie.
A nie no, to jesteś zwykłym Steve'usiem.
Przecież ja mam... Ej, ty, ja mam skina, co ty gadasz?
Ja mam premkę.
A ja bajrzyc.
Dobra, no to widzimy się na następnej arenie.
Dobra.
Dobra, siemanko, jesteśmy na kolejnej arenie. Zabiję tego gościa.
Ej, ja głosem! No ty friksie!
Ha, mój... Dobra, jesteśmy na kolejnej arenie i to jest chyba już...
Ej, dostaję za niego 150 rangu.
Czekaj, gry A3. Ajajaj. A, jestem na 1 z 1. Dobra, no to co, no to się klepiemy, co nie? Jest to drugi, może już to ostatni, albo przedostatni, zobaczymy.
Dobra. Dałem mu to wtedy fory, dałem mu fory wtedy, jak coś, pamiętajcie ludzie.
<laughs>
Trzeba początkującemu dać fory, żeby myślał, że jest dobry.
Dobra, dobra.
Teraz też.
Tak, tak.
No nie z góry. No ja go nauczyłem wszystkiego, co on umie, to ja go uczyłem nocami normalnie.
Tak, nie spał przed książką, znaczy nie spał i uczył mnie, no po prostu to jest prawdziwy mistrz, który nie umie się klepać z uczniem.
No właśnie. <laughs> No ja no wiesz.
<laughs> No ta myszka z Biedronki, z tego chińskiego marketu, no to wiesz.
Uczeń przerasta mistrza. Czekaj, ale wiesz, że mistrz może przerość.
No, żeby uczeń przerósł mistrza. Choć nie jesteś mistrzem, no to wiesz.
No właśnie. Dobra, dobra, wkurzyłeś mnie tymi gadką tą.
Jedno serduszko, ja.
Poliżesz. Ja farta miał. Widzicie, ja mu teraz specjalnie wiedziałem. I no wiecie, nie chciałem, żeby sobie obciachu zrobił przed filmikiem.
<laughs> Dobra. Dobra, nie robimy tej, jakby to powiedzieć, nie narzucamy się po prostu na Daniela. Zostawmy go, nie poniżajmy go tutaj na miejscu publicznym.
No, proszę, bez hejtów.
Ty lamo. <laughs> Ajajaj, nie podeszłem pod ciebie, nie podeszłem.
Jeśli... Czemu jego brat się ze mnie śmieje?
No abyście tam słyszeli brata. Mam 6, mój brat ma 6 lat, więc
Ja tak mam 6 braci.
<laughs> mam 6 braci.
No bo tak powiedzieć, mam 6.
Nie właśnie, tak koleś do mnie kiedyś tak napisał w ogóle na serwerze, co nie, on się zapytał, czy mam brata. Napisałem 6, później zapisałem lat. Więc wiesz.
<laughs> 6 brat.
<laughs> Nie, napisałem pierwsze mam.
Ile masz koksów? Ile masz koksów?
No 8.
No o koksów ile masz?
No 8.
A naprawdę. Nie wolno mówić, tak? No ja mam jednego. Nie. Dobra, trzeba zorać, bo zjadł koksa. Ej, to był koks, czy to był refill?
Refil.
No nie, nie, kłamiesz mi. No bo no ja mam taki tekstur. No kurna mać. Widzicie, to był przykład dania forów.
<laughs> Dobra, nie poniżaj się. O, miało być zakaz łuków, złamiesz zasady, nobie.
<laughs> Kurde, jak szeryf jakiś. No! Nie, ten łuk to jednak był słaby pomysł.
Dobra, lecę na ciebie, co ja się będę tutaj.
Łuk mi nie działa. Nice, jeszcze trochę.
<laughs> Jak może łuk nie działać w Minecrafcie? No chyba, że go źle skleiłeś z tych papierków.
No ej, łuk mi się, no bo...
No to wiesz.
Linka mi... No gdzie ty jesteś, człowieku? Bo tu jest za jasno, ty masz, jesteś białas. I w ogóle...
<laughs>
I... What? Pół serca! Pół serca! Ja...
Nie, ale lamo.
No.
Ja, je, nie. Kurde, nie zjadłem koksa.
Widzicie? Teraz mu nie dałem forów.
I od razu przegrał.
No widzicie, trzeba tak robić. No żeby nie był smutny, że przegra 2-0, to przegra 2-1. Poliżę znowu! Nie, to on teraz refila żarł.
<laughs>
Nie, koksa zeżarł. Koksa zeżarł, widziałem je. Koks jaśniejszy na moim teksturpaku od refu. Co? Ej, naprawdę zeżarł... Ej, nie, czekaj, zeżarłem dwa refy naraz. Nie wiem, jak to możliwe. No, czekam, aż trochę ci koksik. Dobra, i teraz koksik ci trochę minął. On tak trochę...
Kurde.
Może to wygram. Tylko wstaw to, jak to wygram. Jak wygram, to masz to wstawić.
<laughs> A czemu mam to stawić? Co ty przegram? Znaczy, nie wstawię tego.
No nie, bo ja bym taki się czuł fajny.
Będziesz się taki czuł doceniony.
<laughs> Nie, to specjalnie dam ci wygrać, żebyś to wstawił, bo fajnie się tu klepie. Bo chociaż będzie...
Jejku, wyłączyłem. Naprawdę zrobiłem SS zamiast F1.
Ej, nie, ja dam ci się zabić, bo jak ja teraz wygram, nie? To ty tego nie wstawisz i... A tak to chociaż niby, że raz cię zabiłem. Ile masz jeszcze koksów? Jednego, 0 masz, prawda?
Może.
Masz 0, wiem, że masz 0.
A ty?
Zaraz ci pójdzie wszystko. Nie, nie, jak ty, jak powiem, dobra, ja ci powiem szczerze, ja mam 0, a ty teraz mi też powiedz szczerze.
<laughs> Zjadłem właśnie.
Ja pierniczę, dobra, wygrałeś.
<laughs>
No naprawdę mi już się kończy koksa, ty dopiero zeżarłeś. What? Co mi poszedł chemik.
Patrzcie, jak go dobijemy. Patrzcie, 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 patrzcie na to, no, jak ucieka. Patrzcie, to jest typowy leśny szczur. Leśny szczur? <laughs>
<laughs>
Który ucieka przed szczurożercą i wygrałem.
Nie, ale widzicie, ja mu daję wygrać. Wy sami wiecie, jak ja mu nie daję wygrywać, to patrzcie, jak wtedy szybko zdedał. Nie, no dobra, pozdro dla niego.
No.
Derzi się klepie dobrze. Trzeba mu przyznać.
No. No, to był taki szybki odcinek, więc...
A robisz jeszcze coś z tych, czy to tylko te dwa te?
Nie, na razie dwa, może się to spodoba, to może zrobimy więcej.
Dobra.
Może z kimś też innym. <laughs> To jest taka obraza. Rozłączył się na Skype'ie.
Dzięki. Nie rozłączyłem się.
No dobrze. To zapraszam was do...
Ale ja jestem niezastąpiony. Piszcie, czy chcecie ze mną, ze mną. Pamiętajcie, ze mną.
Tak, a zaraz zrobię multikonta i napiszę w komentarzach. Tak z nim, tak z nim.
<laughs>
O, nawet nie zaprzeczył. O, co to może dawać? Co to może znaczyć?
Wiesz wszystko.
No. No to zapraszam was do subskrypcji, jeśli podoba wam się to, co robię, żebyście byli na bieżąco, do lajkowania, ponieważ no, to zawsze jakoś tam
Motywuję.
pokazuje, no, motywuje. <clears throat> No.
Podałbym swój kanał, ale nie nakręcam na YouTubie.
No, do zobaczenia.
O, narka, narka.
Trzymajcie się. Cześć.